Aleksiej Morozow zrobił ostatni krok na skraj polany i zamarł. W obiektywie jego profesjonalnej kamery majestatyczny grizzly spokojnie żerował na jagodach pięćdziesiąt metrów dalej. Idealne ujęcie. Po trzech dniach tropienia wreszcie nagroda. Trzydziestoczteroletni fotograf ostrożnie ustawił ostrość, uważając, by nie wydać żadnego dźwięku. Kliknięcie migawki rozniosło się echem po polanie. Niedźwiedź podniósł swój masywny łeb. Ich oczy spotkały się przez obiektyw aparatu. Sekunda ciągnęła się w nieskończoność. Aleksiej znał zasady. Nie uciekać, nie panikować, cofać się powoli. Ale w tym momencie podmuch wiatru zmienił kierunek i do nozdrzy bestii dotarł zapach człowieka. Grizzly ryknął i rzucił się do przodu. Aleksiej uskoczył w bok, ale jego stopa trafiła w szczelinę między skałami. Ostry ból przeszył jego kostkę i upadł, staczając się po stromym zboczu. Plecak z głównym ekwipunkiem wciąż leżał na wierzchu, spadł mu z ramion podczas upadku. Rozległ się huk skał, trzask gałązek i nagła cisza. Kiedy podniósł wzrok, niedźwiedzia już nie było. Próbując wstać, Aleksiej krzyknął z bólu. Jego kostka była spuchnięta, a poruszanie się sprawiało ból. Nie było to złamanie, najprawdopodobniej poważne skręcenie lub nadwyrężenie. Obmacał kieszenie, nóż na pasku, kompas w kieszeni na piersi, półlitrowa butelka wody. To było wszystko, co mu zostało. Plecak z namiotem, śpiworem, jedzeniem, apteczką i telefonem satelitarnym został na szczycie, a zbocze było zbyt strome, by wspinać się z kontuzjowaną nogą. Niebo było pokryte ołowianymi chmurami. Krople deszczu zaczęły spadać na moją twarz. Temperatura gwałtownie spadała. Zbliżał się wieczór. Aleksiej oparł się o drzewo, analizując sytuację. Dla zdrowej osoby był to czterodniowy spacer do najbliższej osady. Z taką kontuzją zajęłoby to tydzień, jeśli to w ogóle możliwe. Grupa poszukiwawcza zostanie wysłana dopiero za dziesięć dni, kiedy nie wróci w wyznaczonym terminie. Myśl, Aleksiej, myśl, wyszeptał, zaciskając zęby z bólu. Pierwszym priorytetem jest schronienie i ogień, potem woda, potem jedzenie. Używając zwalonej gałęzi jako kuli, zaczął zbierać materiały na prymitywne schronienie. Każdy ruch był bolesny, ale strach przed zamarznięciem na śmierć pierwszej nocy był silniejszy. Zaciskając zęby, pracował metodycznie, wykorzystując całą wiedzę zdobytą przez lata wypraw. Do zmroku Aleksiej zbudował prymitywne schronienie z gałęzi świerkowych, chronione przed wiatrem przez półkę skalną. Pod nim znajdowała się niewielka deska z igliwia, która izolowała jego ciało od zimnej ziemi.
Rozpalenie ognia okazało się trudniejsze, gdyż deszcz przemoczył większość dostępnych materiałów. Po godzinie prób udało mu się rozpalić małe ognisko przy użyciu techniki wiercenia łukiem i stosunkowo suchej rury znalezionej pod skałą. Kiedy płomienie w końcu się pojawiły, poczuł swoje pierwsze małe zwycięstwo nad dziką przyrodą. Zdjął but, obejrzał spuchniętą kostkę i założył improwizowany bandaż z kawałka koszuli, owijając go ciasno wokół stopy. Ból nieco ustąpił. W ciemnościach tajgi dudnił deszcz. Aleksiej spojrzał na płomienie ogniska, a myśli o jego żonie, Marinie i sześcioletniej córce Soni napełniły go determinacją, by przetrwać. Musi do nich wrócić. Dzień druga. Uświadomienie sobie. Poranek przywitał go przeszywającym zimnem. Ogień zgasł, jego ciało zdrętwiało, ból w kostce nasilił się, opuchlizna wzrosła. Jego pierwsze myśli były paniczne. Nie dam rady, umrę tutaj. Aleksiej walił pięścią w ziemię, wściekły na własną bezradność. Nie możesz tego zrobić, skarcił sam siebie. Panika jest pierwszym wrogiem przetrwania. Zmusił się do metodycznego sporządzenia listy priorytetów dnia. jeden. Podtrzymać ogień. dwa. Znaleźć jedzenie. trzy. Zabezpieczyć zapasy wody. cztery. Ufortyfikować schronienie. pięć. Przygotować się do wyruszenia następnego dnia. Aleksiej spędził godzinę na ponownym rozpaleniu ognia. Ręce trzęsły mu się z zimna, ale doświadczenie wzięło górę. Płomienie znów tańczyły między kamieniami. Za pomocą noża wyciął kilka pułapek na małe gryzonie, rozstawiając je wokół obozu. Szanse były niewielkie, ale każdy pokarm białkowy był teraz na wagę złota. Kolba była prawie pusta. Usłyszał szum pobliskiego strumyka i podszedł do niego z bólem. Woda była czysta i zimna. Aleksiej napełnił kolbę, a potem po namyśle zdjął koszulę i zmoczył ją, by zrobić kompres na nogę. Zimno parzyło skórę, ale wkrótce przyniosło ulgę. W południe miał szczęście. W jedną z pułapek złapała się leśna mysz. Niewielka zdobycz, ale mimo wszystko pożywienie. Ostrożnie zarżnął zwierzę nożem, gotując je na zaimprowizowanym rożnie nad ogniskiem. Gorzkie, twarde mięso wydawało mu się przysmakiem. Po południu deszcz ustał i wyjrzało słabe jesienne słońce. Aleksiej wykorzystał ten moment, by zebrać więcej gałęzi i kory na schronienie i ognisko. Znalazł gąszcz dzikich malin z kilkoma późnymi jagodami i garścią borówek. Małe, ale ważne znalezisko. Wieczorem musiał podjąć decyzję co do dalszej drogi. Ze względu na ból w nodze prędkość będzie minimalna. Bardziej logiczne było podążanie w dół strumienia. Powinien prowadzić do rzeki, a rzeki często mają wzdłuż siebie szlaki lub drogi. Kompas pokazywał, że strumień płynie na wschód, co było właściwym kierunkiem. Gdy zrobiło się ciemno, Aleksiej położył się przy ognisku, patrząc na odległe gwiazdy wyglądające z pomiędzy chmur.
Był zawodowym fotografem, przyzwyczajonym do dostrzegania piękna w trudnych warunkach, ale teraz nie interesowała go estetyka. Głód zaczynał wyczerpywać jego siły, a przed nim było jeszcze wiele dni podróży. Przetrwanie oznacza podejmowanie właściwych decyzji, powtarzał sobie, zasypiając przy trzaskającym ogniu. Dzień trzeci. Walka. Zimny świt. Aleksiej obudził się ze skurczem żołądka. Jego ciało domagało się jedzenia, ale pułapki były puste. Jego kostka spuchła jeszcze bardziej, a każda próba nadepnięcia na stopę kończyła się przeszywającym bólem. Postanowił zrobić solidniejszą kulę. Znalazł odpowiedni młody świerk, przeciął go nożem i przyciął, by stworzyć podporę. Następnie, zbierając swój minimalny dobytek, Aleksiej poszedł wzdłuż potoku na wschód. Postęp był potwornie powolny, co sto metrów zatrzymywał się, by złapać oddech. Las gęstniał, a gałęzie uderzały go w twarz. Potok, jego jedyny wiarygodny punkt odniesienia, krążył między głazami. W południe niebo znów się zachmurzyło. Deszcz zamieniał się w deszcz ze śniegiem. Temperatura gwałtownie spadła. Aleksiej zaczął odczuwać pierwsze oznaki hipotermii. Dreszcze, senność myśli. Zdał sobie sprawę, że dalsza podróż staje się niebezpieczna. Znajdując względnie osłonięte miejsce pod nawisem skalnym, zatrzymał się na noc. Drewno wokół niego było mokre i trudno było rozpalić ogień. Jego palce odmawiały posłuszeństwa i kilka razy skaleczył się nożem, próbując przygotować rozpałkę. Weź się w garść, powiedział sobie. Wiesz, co robić. W końcu pojawił się mały ogień. Aleksiej osłonił je swoim ciałem przed wiatrem, stopniowo dokładając coraz większe gałęzie, aż płomień stał się silniejszy. Ciepło powoli wracało do jego wyczerpanego ciała. Głód stawał się obezwładniający. Przeszukując okolicę, znalazł kilka korzeni roślin do zjedzenia. Gorzkie i włókniste, przynajmniej częściowo zaspokoiły jego głód. W jego bukłaku zostało tylko kilka łyków wody. Był zbyt oszczędny, by nie uzupełniać jej ze strumienia podczas podróży. Już o zmierzchu Aleksiej zauważył grzyby na przeciwległym brzegu strumienia, kilka silnych wieprzy. Radość z odkrycia szybko zastąpiły wątpliwości. Czy powinien ryzykować przeprawę przez strumień z kontuzjowaną nogą? Jego wiedza mykologiczna była wystarczająca, by pewnie zidentyfikować jadalne gatunki, ale strumień był wartki, z ostrymi kamieniami na dnie. Po męczących rozważaniach głód przezwyciężył ostrożność. Ostrożnie wszedł do wody, opierając się na kuli. Zimno parzyło mu stopy. Prąd był silniejszy niż się wydawało. W połowie strumienia kula ześlizgnęła się ze skały i Aleksiej wpadł do wody.
Nurt porwał go, ciągnąc kilka metrów, zanim zdołał chwycić wystający korzeń i wyciągnąć się na brzeg. Był teraz całkowicie przemoczony, a temperatura wciąż spadała. Panika podeszła mu do gardła. Hipotermia w tych warunkach oznaczała pewną śmierć. Myśl, działaj! Nakazał sobie, szczerząc zęby. Drżącymi rękami Aleksiej zebrał grzyby, po czym szybko wrócił do ogniska, które na szczęście wciąż płonęło. Zdjął mokre ubranie, wyżął je i powiesił w pobliżu ognia. Następnie nagi usiadł jak najbliżej płomieni, przerzucając wszystkie suche gałęzie, jakie udało mu się znaleźć. Stopniowo ciepło zaczęło wracać. Upiekł grzyby na ogniu i zjadł je łapczywie, czując, jak wracają mu siły. Wciąż jednak obawiał się, że popełnił poważny błąd, przekraczając strumień, i prawie przypłacił to życiem. Noc przyniosła mróz. Jego ubrania nie były całkowicie suche, ale nie miał innego wyjścia, jak tylko je założyć i skulić się pod zaimprowizowanym schronieniem, próbując ogrzać się przy ogniu. Sen był przerywany, wypełniony koszmarami o lodowatej wodzie wciągającej go w głębiny. Dzień czwarty. Izolacja. Poranek czwartego dnia przywitał Aleksieja czystym niebem i mroźnym powietrzem. Ziemia wokół wygasłego ogniska była pokryta szronem. Jego ciało bolało od niewygodnej pozycji, w której spędził noc. Jego kostka nieco się obniżyła, ale nadal bardzo bolała przy każdym wysiłku. Najbardziej niepokojące było jego nastawienie psychiczne. Po raz pierwszy podczas tej próby poczuł dotkliwą samotność i rozpacz. Myśli o tym, że może nie zostać odnaleziony, że nigdy nie zobaczy swojej rodziny, napływały falami paniki. Cztery dni. Przetrwałem cztery dni, przypomniał sobie. Ludzie przetrwali gorsze warunki. Aleksiej zmusił się do działania zgodnie z planem. Najpierw pożar, potem poszukiwanie jedzenia i wody. Musiał dziś pokonać większy dystans, pomimo bólu. Po rozpaleniu ogniska spędził godzinę, robiąc prymitywną wędkę z gałęzi, nici wyciągniętej z kurtki i wygiętej szpilki z odznaki, którą zawsze nosił na klapie. Poświęcenie cennej energii na zrobienie sprzętu bez gwarancji połowu było ryzykowną decyzją, ale instynkt podpowiadał mu, że w głębszych partiach potoku mogą być ryby. Zakładając kawałek robaka znalezionego pod skałą jako przynętę, Aleksiej zarzucił zaimprowizowaną wędkę w najgłębszą część strumienia. Musiał długo czekać. Słońce wzeszło już wysoko, gdy żyłka w końcu drgnęła. Był to mały lipień, nie większy niż jego dłoń, ale był to prawdziwy połów. W ciągu następnych dwóch godzin udało mu się złowić jeszcze dwie ryby. Po pokrojeniu ich nożem upiekł je na płaskim kamieniu przy ognisku. Świeża wiewiórka przywróciła mu siły i jasność myślenia.
Zachęcony sukcesem, Aleksiej postanowił ruszyć dalej. Strumień stopniowo się rozszerzał, co dawało nadzieję, że przed nim może znajdować się rzeka i być może ślady ludzkiej obecności. Jednak po kilku kilometrach spotkał go zawód. Potok skręcał ostro na północ w bagnistą nizinę. Podążanie za nim oznaczało skręcenie na wschód w kierunku najbliższej wioski. Po raz pierwszy Aleksiej stanął przed naprawdę trudną decyzją. Iść na wschód, trzymając się właściwego kierunku, ale bez niezawodnego źródła wody i pożywienia, czy też podążać za strumieniem w nadziei, że powróci on na wschód lub doprowadzi do ludzi? Po długich rozważaniach postanowił zaufać kompasowi i udać się na wschód. Napełnił bukłak wodą ze strumienia, zaznaczył miejsce na mapie mentalnej i ruszył przez las. Bez punktu odniesienia w postaci potoku, postępy stały się trudniejsze. Gęste poszycie czepiało się jego ubrań, spowalniając i tak już powolny postęp. Pod wieczór Aleksiej zdał sobie sprawę, że popełnił błąd. Las stawał się coraz gęstszy i nie było odpowiedniego miejsca do spania. W dodatku zauważył świeże ślady niedźwiedzia, które przyprawiły go o szybsze bicie serca. Gdy słońce zaczęło chylić się ku horyzontowi, Aleksiej w końcu znalazł niewielką polanę z powalonym drzewem, tworzącym naturalne schronienie. Zmęczenie ogarnęło go jak nigdy dotąd. Ręce mu drżały, gdy próbował rozpalić ogień. Żołądek burczał mu z głodu. Od wczoraj zjadł tylko trzy małe ryby. Ogień w końcu zapłonął, ale drewno szybko się kończyło, a zbieranie go w ciemności było niebezpieczne. W tym momencie Aleksiej po raz pierwszy naprawdę się bał. Nie zwierząt czy żywiołów, ale własnej bezbronności. Był doświadczonym podróżnikiem, ale teraz czuł się jak bezbronne dziecko. Marina i Sonia czekają na mnie, przypomniał sobie, spoglądając w gwiazdy przez korony drzew. Nie mogę się poddać, ale w głębi duszy wiedział, że jego siły są na wyczerpaniu, a przed nim jeszcze wiele kilometrów tajgi. Dzień pięć. Złamanie. Aleksieja obudził jego własny krzyk. Ogień już dawno zgasł, a jego ciało trzęsło się z zimna. Koszmar o utonięciu w lodowatej wodzie, podczas gdy jego rodzina patrzyła bezradnie z brzegu, wydawał się tak realny. Uklęknąwszy, stwierdził, że ledwo może się poruszyć. Jego mięśnie zesztywniały z zimna i wyczerpania. Głód zamienił się w ciągły, tępy ból w żołądku. Usta miał spierzchnięte z odwodnienia. Poprzedniej nocy wypił ostatnie krople wody. Spojrzawszy na kompas, Aleksiej z przerażeniem stwierdził, że szkło jest pęknięte, co było skutkiem wczorajszego upadku. Wskazówka drgnęła, wskazując północ i wschód. Niezawodny przyrząd stał się bezużytecznym kawałkiem metalu. W tym momencie coś w nim pękło. Usiadł na ziemi i zalał się łzami. Po raz pierwszy od wielu dni pozwolił sobie na rozpacz. Łzy spływały po jego brudnej twarzy, a myśli plątały się.
Nie wydostanę się stąd. Umrę w tym lesie i nikt nawet nie znajdzie mojego ciała. Panika ogarnęła go całkowicie. Aleksiej upuścił kulę i spróbował wstać, opierając się na obolałej nodze. Ostry ból przeszył jego kostkę i z krzykiem upadł na ziemię. Leżąc na zimnej ziemi, spojrzał w niebo przez gałęzie drzew i poczuł, jak opuszczają go siły. Ale właśnie w tym momencie absolutnej rozpaczy jego wzrok przykuła kora najbliższego drzewa. Na wysokości około dwóch metrów dostrzegł stary ślad, wyraźnie wykonany przez mężczyznę. Aleksiej zamrugał, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. Przyklęknął i przyjrzał się drzewu dokładniej. Był to ślad po polowaniu, stary, ale wyraźnie widoczny. Ten mały szczegół, ten drobny dowód obecności człowieka całkowicie zmienił jego zdanie. Jeśli był tu szlak łowiecki, to gdzieś w pobliżu musieli być ludzie. Weź się w garść, nakazał sobie. Nie masz prawa się poddawać. Aleksiej zmusił się do metodycznego zbadania okolicznych drzew. Kilka z nich ujawniło podobne znaki, ledwo widoczne dla niedoświadczonego oka. Tworzyły ścieżkę prowadzącą na południowy wschód, niedokładnie w kierunku, który zaplanował, ale w tej chwili każda ścieżka była lepsza niż bezdroża. Znajdując nową kulę, ruszył wzdłuż ledwo widocznej ścieżki. Postępy były powolne, ale nadzieja dodawała sił. Po kilku godzinach bolesnych postępów ścieżka doprowadziła go do małego strumienia, nie tego, który opuścił, ale równie ratującego życie. Aleksiej napił się łapczywie, napełnił bukłak, a nawet zdołał wykopać na brzegu kilka jadalnych kłączy. Pod wieczór zaczął padać śnieg. Duże płatki szybko pokryły ziemię białym kocem. Temperatura szybko spadała. Zdając sobie sprawę, że nocleg pod gołym niebem może okazać się zgubny, Aleksiej podwoił wysiłki, ruszając wzdłuż szlaku. Już o zmierzchu przed nim pojawiło się coś ciemnego. Mała, zniszczona chatka myśliwska. Jego serce przyspieszyło. Chata wyglądała na opuszczoną. Dach był częściowo zawalony, ale było to prawdziwe schronienie. Pierwsze od pięciu dni. Z trudem Aleksiej otworzył wypaczone drzwi i wszedł do środka. Kurz, pajęczyny, wilgoć, ale także stara kuchenka i co najważniejsze, niewielki zapas drewna na opał w kącie. Ktoś je zostawił, być może wiele lat temu, a teraz te kilka kłód mogło uratować mu życie. Drżącymi rękami rozpalił ogień w piecu. Ciepło powoli wypełniało niewielką przestrzeń. Na półce pod ścianą stała stara puszka z płatkami zbożowymi, spleśniałymi, ale wciąż jadalnymi w środku. To była prawdziwa uczta po dniach głodu. Po raz pierwszy podczas całej tej gehenny Aleksiej pozwolił sobie uwierzyć, że przeżyje. Wdrapał się na starą pryczę i przykrywając się czymkolwiek, co znalazł, zapadł w głęboki, uzdrawiający sen.
Dzień sześciu. Nadzieja. Obudziwszy się we względnym cieple chaty, Aleksiej poczuł przypływ energii. Nocny odpoczynek w suchym miejscu zrobił swoje. Jego ciało bolało mniej, a myśli stały się jaśniejsze. Za oknem wciąż padał śnieg, ale w chacie było wystarczająco ciepło. Kiedy obejrzał chatę w świetle dnia, znalazł kilka przydatnych przedmiotów. Stary wok, zardzewiałą siekierę z pękniętą rękojeścią, motek żyłki, a nawet kilka haczyków w małym blaszanym pudełku. Były to skarby, które mogły znacznie zwiększyć jego szanse na przetrwanie. Czując się znacznie pewniej, Aleksiej postanowił pozostać w chacie przez resztę dnia, by dać odpocząć nodze i przygotować się do ostatniej wyprawy. Gdy wyszedł na zewnątrz po więcej drewna na opał, zauważył, że szlak łowiecki ciągnął się dalej poza chatę i wyglądał na bardziej ubity. Dało mu to nadzieję, że przed nim może znajdować się coś bardziej znaczącego, być może droga lub nawet osada. Wracając do pieca, Aleksiej użył kociołka do roztopienia śniegu i przygotowania bulionu z resztek kaszy i korzeni, które znalazł wczoraj. Gorące jedzenie, nawet jeśli było tak prymitywne, napełniło go energią. Po raz pierwszy od wielu dni poczuł, że jego głowa pracuje wyraźnie. Korzystając ze znalezionych materiałów, zabrał się za naprawę swojego ekwipunku. Za pomocą topora, pomimo swojego stanu, udało mu się wyrzeźbić solidną laskę, znacznie lepszą niż poprzednie improwizowane kule. Z kawałka prezentu znalezionego pod pryczami zrobił leginsy chroniące stopy przed śniegiem. Haczyki i żyłka dawały nadzieję na udane połowy. Gdy zrobiło się ciemno, Aleksiej pozwolił sobie na mały luksus siedzenia przy piecu, patrzenia w ogień i wspominania domu. Przetrwanie przestało być paniczną ucieczką przed śmiercią, a stało się metodycznym dążeniem do celu. Nawet ból w kostce wydawał się teraz tylko przeszkodą do pokonania, a nie wyrokiem. Jutro, powiedział do siebie, patrząc na dogasający żar, jutro znajdę drogę do ludzi. Dzień siódmy. Powrót. Świt siódmego dnia przyniósł czyste niebo i mróz. Śnieg skrzypiał pod stopami, gdy Aleksiej, opierając się na swojej nowej lasce, wyszedł z chaty. Jego kostka wciąż bolała, ale już nie tak mocno. Po zaopatrzeniu się w kaszę i napełnieniu kolby, ruszył szlakiem, który był teraz wyraźnie widoczny na świeżym śniegu. Każdy krok był trudny, ale Aleksiej czuł, że cel jest blisko. Szlak stawał się coraz szerszy, a ślady na niektórych drzewach były świeższe. Zauważył nawet ślady skutera śnieżnego. Stare, być może z zeszłego roku, ale zdecydowanie ludzkie.
W południe las zaczął się przerzedzać. Coś, co wyglądało jak polana, prześwitywało przez drzewa. Serce Aleksieja zaczęło bić szybciej. Przyspieszając kroku na tyle, na ile pozwalała mu kontuzjowana noga, pokonał ostatnie sto metrów. Kiedy wyszedł z lasu, zobaczył przed sobą wąską polną drogę, zaśnieżoną, ale wyraźnie używaną. Prowadziła w głąb lasu w jednym kierunku, w dół zbocza w drugim, a tam kilka kilometrów dalej widział dachy domów małej wioski. Aleksiej uklęknął, czując, jak do oczu napływają mu łzy ulgi. Udało mu się, przeżył, przeszedł przez mękę, która mogła złamać każdego. Opierając się na swojej lasce, ruszył w stronę osady. Każdy krok przybliżał go do ludzi, do ciepła, do ponownego usłyszenia głosu żony, do przytulenia córki. Przez jego umysł przemknęły obrazy z ostatniego tygodnia. Pierwsze spotkanie z niedźwiedziem, mokre ubrania, męczący głód, chwila absolutnej rozpaczy i uratowana chata myśliwska. Popełniał błędy, podejmował złe decyzje, ulegał panice, ale znalazł też siłę, by kontynuować. Uczył się na błędach, dostosowywał się do sytuacji. A teraz, utykając na ośnieżonej drodze, Aleksiej zdał sobie sprawę, że wróci do domu nie tylko jako ocalały, ale jako odmieniony człowiek. Droga przez tajgę była dla niego surowym nauczycielem, który pokazał mu, że prawdziwa siła nie tkwi w wytrzymałości fizycznej, ale w umiejętności zachowania jasności umysłu w obliczu śmierci. Epilog. Po męce. Gdy Aleksiej pojawił się na obrzeżach wioski, jego postać przykuła uwagę mieszkańców. Wynędzniały z zarośniętym zarostem i w podartym ubraniu, wyglądał bardziej jak duch niż człowiek. Starszy mężczyzna rąbiący drewno w najbliższym domu zauważył go jako pierwszy i rzucił się w jego stronę. Skąd jesteś? Co się stało? Zapytał, podnosząc Aleksieja, który wyczerpany zaczął opadać na ziemię. Niedźwiedź. Siedem dni. To wszystko, co Aleksiej zdołał z siebie wydusić, zanim w końcu opuściły go siły. Udzielono mu pierwszej pomocy w lokalnej przychodni paramedycznej. Poważne odwodnienie, wyczerpanie, zapalenie zranionej kostki, odmrożenia pierwszego stopnia na palcach. Diagnoza brzmiała surowo, ale nieśmiertelnie. Kilka godzin później został przetransportowany do szpitala rejonowego helikopterem lotniczego pogotowia ratunkowego. Marina przyleciała następnego dnia. Kiedy weszła na oddział, Aleksiej leżał podłączony do kroplówki. Widząc żonę, próbował się uśmiechnąć spierzchniętymi ustami. Podbiegła do niego, delikatnie go przytulając, bojąc się, że zrobi mu krzywdę. Po jej twarzy spływały łzy. Wiedziałam, że wrócisz, wyszeptała. Sonia co noc wypowiadała życzenie do gwiazdy, aby tata odnalazł drogę do domu. Obiecałem, że wrócę, odpowiedział, ściskając jej dłoń. I tylko to liczyło się tam, w tajdze.
Trzy miesiące później Aleksiej siedział w swoim domowym studio, przeglądając zdjęcia na ekranie komputera. Jego kostka była prawie wyleczona, choć lekarze ostrzegali, że pełny powrót do zdrowia zajmie co najmniej sześć miesięcy. Kule nie były już potrzebne, ale lekkie utykanie wciąż przypominało o tym doświadczeniu. Otworzył ostatnie zdjęcie, które zrobił przed wypadkiem. Majestatycznego grizzly, spokojnie zbierającego jagody. To samo zdjęcie, które prawie kosztowało go życie. Aparat cudem przetrwał, chroniony przez wstrząsoodporną obudowę, i został znaleziony przez grupę poszukiwawczą, wysłaną na miejsce zdarzenia. Rozległo się ciche pukanie do drzwi. Aleksiej odwrócił się i zobaczył Sonię ostrożnie zaglądającą do pokoju. Tatusiu, obiecałeś mi dziś opowiedzieć o niedźwiedziu, powiedziała, podchodząc do niego. Aleksiej uśmiechnął się, podniósł córkę i posadził ją sobie na kolanach. Tak, obiecałem. Ale wiesz, niedźwiedź nie jest głównym bohaterem tej historii. A kto jest? Zapytała Sonia, patrząc na zdjęcie na ekranie. Głównym bohaterem jest cichy instynkt przetrwania, który jest w każdym z nas, odpowiedział Aleksiej, przytulając córkę. A także miłość do najbliższych, która jest silniejsza niż jakikolwiek strach. Tego wieczoru opowiedział jej nieprzerażającą historię o dzikiej bestii, ale bajkę o człowieku, który zgubił się w lesie i odnalazł drogę do domu, wsłuchując się w głos swojego serca. Następnej jesieni ukazała się książka Aleksieja Morozowa Siedem dni w tajdze, pamiętnik ocalałego, z jego własnymi zdjęciami. W przedmowie napisał: Dzika natura nie jest naszym wrogiem, jest po prostu obojętna na nasze istnienie. Prawdziwym testem jest walka z własnymi lękami i słabościami. Przegrałem wiele małych bitew w ciągu tych siedmiu dni, ale wygrałem wojnę, ponieważ się nie poddałem. Na ostatniej stronie książki znajdowało się zdjęcie ośnieżonej ścieżki prowadzącej z lasu do małej wioski. Pod nim znajdował się prosty podpis: Każda podróż do domu zaczyna się od pierwszego kroku. Aleksiej Morozow kontynuował pracę jako fotograf dzikiej przyrody, ale nigdy więcej nie wyruszył na samotną wyprawę. W wywiadach często powtarzał: Tajga nauczyła mnie, że przetrwanie to nie tylko zestaw umiejętności, to stan umysłu, w którym rozpacz zamienia się w determinację, a strach w ostrożność. A co najważniejsze, pokazała mi, że prawdziwa siła tkwi w zdolności do zachowania człowieczeństwa nawet na krawędzi śmierci. Spotkanie z niedźwiedziem zmieniło jego życie, ale nie złamało jego ducha. I za każdym razem, gdy Aleksiej patrzył na bliznę na kostce, przypominał sobie nie ból i strach, ale moment, w którym wyszedł z lasu do ludzi. Moment, w którym zdał sobie sprawę, że cała ta walka była warta powrotu do domu.